Siema, siema, witam serdecznie, z tej strony KXD Kazik, to kolejny odcinek z gry This War of Mine. Witam, witam. Mamy dzień 23, tutaj Paweł wrócił, chyba postrzelony lekko był, nie? Ale nie jest ranny na szczęście chyba. Wrócił, wrócił i trzeba dalej zwiedzać, zaraz będzie. I może załóżmy od razu filtr, żeby był założony. Jest 6 stopni tylko, trzeba założyć zaraz, oprócz filtru trzeba założyć zaraz zupkę niech zrobi. To ogrzewanko trzeba założyć, nie? Chyba ty idź ogrzewanko włącz im. Ile mam tego drewna w ogóle tak by the way? 32, no to całkiem spoko, jakby tak z jedno, z dwa drewna na dzień używać na ogrzewanko, to by było ok. Bo ty idź zjedz. Idź pograj. Ty panie idź się drzymnij. Ty panie idź zjedz. Ty zbierz tutaj. Pem, pererererem, pem. Jadłabym konia z kopytami, ty może lepiej nie przesadzajmy, nie przesadzajmy pani. Pani dobrze wygląda. Ona się najszybciej głodna robi, by the way. Ze wszystkich, nie? Chyba niech zje sobie jedną porcyjkę. Zaraz gdzie wstawić ten tutaj filtr z wodą. Na spokojnie, to sobie niech pogra. Tu się filtr robił, czy tutaj? Chyba tutaj, nie? No, nie tutaj. Dobrze, no to zrób dwa filtry, żeby były na jutro. I fajki może iść robić, co? O, chwilkę, muszę zaltabować na sekundkę, bo coś tu... O, już. Zaltabowano, bo coś mi uciekała myszka. Już jest gitara.
Nie trzeba na też 4 części, nas nie stać. Chcę coś sprawdzić. Czy tutaj da się gdzieś zrobić moździerz? Moździerz robi się z 4 tych, tam. Okej. Potrzebujemy 8 części elektrycznych, żeby zrobić jedną rzecz tak naprawdę teraz. To jest dosyć sporo, nie? Tutaj wstaw może jeszcze jedno drewienko, żeby się tu podgrzało troszeczkę. Idź kręcić tam fajeczki. Nie wiem, czy ktoś przyjdzie jeszcze do nas dzisiaj. Chyba nie wygląda, że miał ktoś przyjść. Póki co przynajmniej. Dobra, wypocząłem sobie, no to super. Super, super. To idź sobie tutaj. Zamień ją. Jak będziesz bliżej, to ją wyślę do łóżka za chwilkę. Podmiankę zrobimy. No, no, dawaj, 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 dawaj. Dobra, ty idź podmienić się. Mamy ogrzewanie przecież, panie kolego, panie Antony. Panie matematyk. Zastanawiam, jak on jest biegły matematyk, to czy on nie będzie miał takich właśnie bardziej skomplikowanych rzeczy, jakieś tam mniejsze koszta? Zaraz zobaczymy. Nie skończę te fajki tylko robić. Jeszcze jedną. No nie, to jest 11 na 12, czy jeszcze dwie, ta? Dwie fajki jeszcze. Da, jeszcze jedną. Tak mnie to ciekawi w sumie. Dobra, ty idź w takim razie tutaj. A ty wstawisz chyba jeszcze jeden filtr. Prawdopodobnie. Jak się uda. No leć, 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 panie. 3. 3 drobiazgi potrzebuję. A nie powinno być 4 normalnie? Zaraz zobaczymy. No dobra, mam pomysła. Ty idź tutaj. Ty na dół. No dobra, ty idź do niego w takim razie może.
Nie, 3 trzeba, no to dobra, no to coś się... Tutaj mi się pochrzaniło lekko. To mi się popierniczyło w takim razie. Dobra, tutaj kończymy dzień. I wypuszczamy naszego poszukiwacza. Tylko gdzie go wypuszczamy? I którego? Może ją wypuścimy tym razem, czy nie? Albo nie, w sumie jego. Ona niech śpi w łóżku, ten niech czuwa. O. Tutaj byłem przed chwilą, to mnie prawie zabili. Tutaj chyba mogę mu handlować, z tego co pamiętam, jak dobrze pamiętam. Tutaj byłem, też mnie prawie zabili. Tutaj byłem, też mnie prawie zabili. <laughs> Nie jest miło. Może tutaj teraz pójdziemy. Niewielka kamienica, może tutaj. Może tym razem się uda coś zebrać. Weź łopatę ze sobą, chłopie. Trzeba będzie zaraz brać w takim razie jakiś stafik, nie jakieś bronie.
Czy on to będzie szedł, czy nie? No idź stąd, chłopie, idź stąd. Tędy przejdzie jakoś. Nie podoba mi się. Tu jeden jest, tu drugi, tu trzeci jakiś krąży ziomek. Ten musi stąd pójść, ewidentnie gdzieś tam albo tam. A, ucieczka! No i co? No i nic, no nic nie zbraliśmy. Znowu. Kurczaki. To nie jest dobre. To nie jest dobre. Musimy chyba broń zabierać ze sobą i kamizeleczki i wszystko, bo to jest lipa straszna. No to fajnie, że bez żadnych zadrapań, szkoda tylko, że nic nie zebrałeś, kumplu. Bieda, bieda. Tu mamy 5 stopni. To ogrzewanko nie działa nam tutaj, czy co? Już powinno działać to ogrzewanie, powinno się podnosić temperatura. Kurczaki. Dobra, ostatnie warzywka wykorzystamy.
Zbierz to mięsko. Muszę odesłać poprzednią noc. No zaraz cię wyślemy do spania, co? Nie będziesz zmęczony chodził. Idź, idź się zdrzemnij, nie jesteś nam potrzebny póki co do niczego. Pa, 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 pam, pam, pam. O, ktoś idzie, jakieś dzieciaki. Nie, on by chciał pomocy. Co będą chciały? Bandaże, to do bandaży damy. Jesteśmy głodni. Macie jedzonko, macie. Ona będzie zadowolona. No, też tyle, że ona jest zadowolona. Dzięki temu. No, wszyscy są tutaj. Tutaj miał jakieś te wspomnienia. Tum, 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 tum. Anton może na górę iść, co? Robi się zimno, chyba trzeba będzie zamontować kurczaki drugi ten, nie? Drugi piecyk, bo tak widzę, że tym piecykiem to tak średnio nam idzie. Niestety. O, zadowolona jest, no to bardzo fajnie. To ty idź się zdrzemnij. Połóż się do spania i kończymy dzień dzisiejszy, idziemy polować. Tylko kurczę, nie wiem, gdzie mam polować, bo tu wszędzie coś się dzieje. Nie wiem, czy ja mam jakoś z noża ich wziąć, wyrżnąć, czy co, czy wystarczy, że pistolet wezmę i będzie spoko. Nie wiem.
Tu możemy pójść. Ewentualnie pójdziemy gdzieś jeszcze, gdzie byliśmy. Do tego garażu tych ludziów. Weźmiemy broń, im pomachałem może przed łbem i sobie się poddadzą, nie? Próbujemy. Pistolecikiem pójść. A używana ochrona i wbrana broń palna. No to super. Ja potrzebuję leków dla ojca, może jakieś? Nie mam. Niestety. Spróbujemy górą może przejść, co? Noise. Powiedzmy, że noise. Zawsze to coś, nie? Zebrane w końcu. Dobry skręt, skręt, kawa. Może kawę weźmiemy. Ja właśnie wyrzuciłem skręt i wziąłem skręt z powrotem zamiast tego. No to super, super, Jakubie. Dwie zabawki. Zabawki można sprzedać, nie? Znaczy wymienić się z kimś. Więc sztosik.
Czyli niepotrzebnie braliśmy broń w takim wypadku. Jakby nie. Zioła wziąłbym. Konserwa. O, i to jest to, czego potrzebujemy, nie? To bierzemy, to bierzemy. Konserwę też weźmiemy. Znaczy można ją zjeść od razu, nie? O, ho, ho. No, tutaj spoko. Te warzywka byśmy jeszcze za coś wzięli, może te zioła i po nie wrócimy jeszcze. O, możemy to porąbać teraz.
Dobra, uciekamy, nie chcę się nim strzelać. Póki co przynajmniej. To też ma broń, nawet nie zauważyłem i... Uff. Dobra. Ciekawe, czy nam się morale nie popsują przez to, mam nadzieję, że nie. Robi się bardzo zimno. Oho, ho, to niedobrze. Śnieg wypada. Trzeba będzie tu rozgrzać. Dobra, a ja tymczasem, moi drodzy, będę się wspomnieli, zaatakowano nas. No to super. Zlata jest lekko ranna, nic nie ukradli. Bo ich wystrzeliśmy na szczęście. Tak więc, no. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia, do następnego. Zostawcie lajka, suba, komentarz, odwiedźcie mnie na social mediach, na streamie i tak dalej, i tak dalej. Na razie, cześć!